Dobra, możecie już się przygotować.
Służba więzienna do LAPD. Potrzebujemy wsparcia do więzienia z powodu ataku na strażnika więziennego.
Odkładaj to radio. Raz. Za mną idziesz.
00 do strażnika więziennego. Zrozumiałem, wysyłam wsparcie.
Chodź za mną. Otwieraj to. Idziemy.
Ej, słuchajcie, macie wezwanie. Dostaliśmy zgłoszenie o buncie więźniów w więzieniu.
Dobra, zbieramy się wszyscy.
Dobra, łapcie klucze. Łapcie klucze i szybko idźcie do szatni i po bronie. Ja się z nim zajmę. No, chodźcie szybko. O Jezu, oni tu już są. Bierzcie bronię i chronimy się. Dobra, zabijamy ich i od razu uciekamy, tak?
Dobra.
Dobra.
Ustawcie się.
Drzwi są zamknięte, potrzebny taran.
Idę po taran do samochodu.
Dobra.
3, 2, 1.
Dobra.
Wchodzimy.
Policja!
Policja, stać!
Na kamerach zobaczyłem, że zabili naszego, musimy uciekać. Chodźcie. Bierzemy go, wstawaj. Idziesz za nami.
Bądźcie przygotowani na wszystko.
Chodź. W kapeluszu idź otwierać drzwi. Masz łom i idź otwierać drzwi.
Wchodzimy, wchodzimy.
Wchodzimy, wchodzimy.
Wchodzimy, panowie.
Ja biorę prawo.
Do góry wchodzę.
Widzę naszego. Cele czyste.
Otworzyłeś już?
Otwarte.
Na wybiegu są, widzę ich.
Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Na wybiegu są, chodźcie.
Uciekamy, szybko. O,
A!
All down, all down. Chyba all down.
Misja zakończona sukcesem, straty dwóch ochroniarzy oraz jeden funkcjonariusz SWAT-u. Pięciu więźniów zostało zneutralizowanych, kod czwarty.
No kurwa, znowu nic nie ma do żarcia, ja pierdolę. Dobra, to sobie chociaż wody się trochę napiję.
O, halo.
Dzień dobry, czym mogę pomóc?
Dzień dobry, czy jest panu potrzebny telewizor?
Nie, nie jest potrzebny.
No to proszę wynosić.
Nie, nie oddam panu mojej rzeczy, która jest w moim domu.
No, ale powiedział pan, że go nie potrzebuje.
No tak, ale jest to moja rzecz.
No tak, ale pan
Więc nie oddam panu jej.
Łapy podnosisz w tym momencie.
Co się dzieje?
Łapy podnosisz w tym momencie. Idź po akacza. Za nami. Nie będziesz się nas słuchał, to cię odstrzelimy.
Dobra, dobra.
Do salonu.
To czemu przez kuchnię idziemy?
Bo mi się tak podoba.
Dobra.
Kładziesz się na tym. Albo klękasz. Klęk.
00 do wszystkich jednostek.
Zgłaszam.
Dostaliśmy zgłoszenie z domu numer 7041. Podobno sąsiadka zauważyła trzech mężczyzn uzbrojonych w broń długą.
Zero, jedziemy.
Idziemy.
Psy podjechały.
Ale psy podjechały.
I ten szczek w tle.
Dobra, ja wchodzę i negocjuję.
Dobra, miałeś negocjować, no to idź.
Proszę odłożyć broń. Dziękuję. Jakie macie żądania? Możemy zaoferować 10 sekund wolnego odjazdu.
Zgadzamy się.
Dobrze.
Ej, najszybsze na łóżko. Ej, zrywamy, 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 zrywamy.
Dobra, dobra. 10 sekund dajemy im i za nimi ścigamy.
Ej, zaraz zrywamy, zrywamy, zrywamy. Nie, ja tutaj będę za garażu nie wyjdę.
Chodź. Dobra. Ty stój tu, a ja idę na plecy.
Dobra.
I wiesz, co robimy.
Dobra.
Są na tyłach! Są na tyłach!
Ała, dostałem!
Na tyłach są!
Negocjator nie żyje.
Ała!
Zakładnik nie żyje. Nie widziałem z dwóch stron.
Drugi podejrzany nie żyje.
Czekaj.
Czwarty, negocjator nie żyje, trzech napastników nie żyje, zakładnik też nie żyje. Top czwarty.